Siemka, ja jestem Adacho i witam was w kolejnym odcinku. Jeśli nie potraficie czytać, to prawdopodobnie nie wiecie, czym jest ten odcinek, ale może te gołębie, które chodzą sobie tutaj tajemniczo w lewym górnym rogu ekranu, mogą wam już zdradzić, co to jest za odcinek. Jest to kolejny przegląd podań na grupę facebookową Zakola Adacha. Oczywiście jest to grupa, która istnieje już kilka lat. Najprawdopodobniej znacie zasady, jak to wszystko funkcjonuje. Żeby dostać się na grupę, trzeba odpowiedzieć na 3 pytania i często te odpowiedzi są no dosyć ciekawe, dlatego mój brat, jako osoba, która te podania przegląda, czasem zbiera co ciekawsze, wysyła mi je w paczce, tajemniczej paczce i ja przeglądam je razem z wami, także wy jesteście gwiazdą dzisiejszego odcinka, wy jesteście gwiazdą tej serii. Oczywiście osoby, które jeszcze nie są na grupie facebookowej, mogą sobie do niej dołączyć, tematyka grupy jest dowolna, także wchodzicie na własne ryzyko i wiem, że grupy facebookowe dla niektórych mogą być już przeżytkiem, ale Discord u mnie na kanale był, Discorda już nie będzie i uważam, że grupa facebookowa jest po prostu od Discorda lepsza, lepiej funkcjonuje. Poza tym łatwiej to wszystko ogarnąć. Dobrze, i jeszcze jedna mała informacja. Nie wiem, czy wiecie, ale dzisiaj, 8 maja, mamy Dzień Gohana. Kto jest fanem Gohana? Ręka w górę. Ja jestem fanem Gohana, niezależnie od tego, czy jest w zielonym dresie, czy jest naukowcem, czy jest w jakimś pulowerku, czy jest w pomarańczowym gi i walczy z Majin Buu. Nie mam pojęcia, jaką wersję sobie Gohana wymyślicie. Ja jestem fanem tej postaci, bo to jest postać, która udowadnia, że nie trzeba być Saiyaninem kochającym walkę, żeby się spełniać. Gohan jest Saiyaninem, którego największą pasją jest nauka i jest przy tym szczęśliwy i nie trzeba go zmuszać do walki. Co myślę, że niektórzy po prostu jakby pomijają, prawda? Myślą, że jak Gohan nie walczy, to już jest słaby Gohan. Nie, ja uważam, że ta postać powinna być szczęśliwa, jeśli spełnia się w czymś innym niż walka, to bardzo dobrze. Oczywiście nie zapominając, że to tylko narysowana postać w kreskówce, która nie istnieje tak naprawdę. Nieważne. Dlaczego chcesz dołączyć do tej grupy? Ponieważ, tak, wiem, że nie zaczyna się zdanie od ponieważ. No to dlaczego zacząłeś zdanie od ponieważ? Lubię Dragon Balla, tematykę anime Adacha. Ja nie mam żadnego anime i nie mam zamiaru mieć. I w szczególności twój mimowolny cosplay Vegety na głowie, który dzisiaj zakryłem, ale odkryłem go specjalnie dla ciebie. Mimowolny cosplay? Tak naprawdę jest troszeczkę specjalnie utrzymywany, bo mógłbym się ogolić na łyso, ale nie chcę. Ja wiem, że grupa nazywa się Zakola Adacha, ale czy naprawdę w każdym podaniu musi być jakiś psztyczek? Cicho! Swoją drogą, te podania wysłał mi mój brat, który ma swój kanał na YouTubie, tworzy tam muzykę, której możecie słuchać u mnie na live'ach, w sensie zawsze jak jest live, to puszczam jego muzykę w tle. Link do kanału mojego brata Glue znajdziecie w opisie, także jeśli chcecie, to możecie mu wejść i zostawić lajka, chyba że już to zrobiliście. Subskrybujesz kanał Adacha? To tak jakby spytać, czy oddycham. Odpowiedź jest chyba jasna, co nie? Nie oddycham. Pff. Uwaga dla wszystkich, mianownik kto? Co? Adacho. Dopełniacz kogo, czego Adacha. Celownik komu, czemu Adachowi. Biernik kogo, co Adacha. Narzędnik z kim, z czym z Adachem. Miejscownik o kim, o czym o Adachu. Wołacz o Adachu.
O mój drogi Adachu. Mogłoby tak być w sumie, ale nie obraziłbym się, jakby ktoś do mnie krzyknął o mój drogi Adacho. Powiem wam, że z deklinacji chłopak to ode mnie dostaje piątkę z plusem. Naprawdę, no niedawno były matury. Co prawda deklinacji raczej na maturze ustnej albo jakiejkolwiek z polskiego nie ma, bo to jest poziom podstawowy, w sensie poziom podstawówki raczej. Zaimponowałeś mi, bo już zdążyłem się przyzwyczaić do tego, że wszyscy mają w dupie przypadki. Goku czy Vegeta? Uważam, że podczas walki i sposobu myślenia przy niej to wolę syna Bardocka i Giny, a w życiu codziennym, czyli takich bez walk, to ojca Trunksa. Myślę, że <laughs> jeśli chodzi o życie codzienne, to wybór między Goku a Vegetą to jak wybór między Dżumą a Rzeżączką, ale <laughs> dobrze, dyplomatyczna odpowiedź, dziękuję. Idziemy dalej. Uuu, wow, zobaczcie! W końcu mamy jakieś podanie, w którym nie jest mój widz. Zaproszenie od A, zobaczcie, ktoś zaprosił swojego znajomego <laughs> do grupy. Pracuję w gówno. To jest człowiek obrażony na wszystkich. Dlaczego chcesz dołączyć do tej grupy? Nie chcę dołączyć. <laughs> Subskrybujesz kanał Adacha? Kto to? <laughs> On zamiast odrzucić tę prośbę, znaczy to podanie, tę prośbę do dołączenia, to on odpowiada, kurwa, na te pytanie. Goku czy Vegeta? Nie wiem, kim są ci ludzie, ale Goku, bo nie jest Wege. <laughs> On zamiast odrzucić to pytanie, to stoi i się kłóci, no. <laughs> Tak się właśnie kończy zapraszanie znajomych. Nie zapraszajcie na siłę znajomych do grupy, bo oni wtedy będą mnie kojarzyć albo moją grupę, albo w ogóle moją osobę z jakimś, wiecie, nachalnym, byciem nachalnym. Jak nie macie jakichś znajomych, którzy wiecie, żeby chcieli dołączyć, to nie zapraszajcie. Pracuję w gówno! Czyli jest szambonurkiem. Na to wygląda. No dobrze. Też bym nie miał dobrego humoru, gdybym miał taką pracę. Chcę dołączyć do tej grupy, ponieważ jestem fanem DB i tego typa z Chodzi o Vegetę, na pewno chodzi o Vegetę. I chcę się dowiedzieć więcej o świecie Smoczych Kul, a przy okazji pozdrawiam fanów Naruto. Subskrybuję kanał od około 2019 roku, ale YouTube zabrał mi suba i pamiętajcie sprawdzić, czy wasz też nie zabrał. No i widzicie? Kolejna osoba, która mówi, że YouTube zabrał suba. I wiele razy sprawdzałem i wiele razy faktycznie tak było, że YouTube usuwa subskrypcję. I nie wiem, czy to jest ze względu na to, że jakieś po prostu robi... Usuwa subskrypcję, ponieważ myśli, że skoro oglądacie ten kanał, to i tak z powrotem zasubskrybujecie, co byłoby strasznie chamskie. Czy ze względu na brak aktywności na danym kanale na przykład usuwa, czyli jak nie oglądacie moich filmów, ale subskrybujecie mój kanał, to YouTube stwierdza, że skoro nie oglądacie, to cofnie suba. Sprawdźcie, czy macie suba, jeśli macie, to bardzo dziękuję, jeśli nie macie, to zastanówcie się, czy chcecie go dać pierwszy raz, albo czy go chcecie przywrócić. Dziękuję. Goku czy Vegeta? Kermit, ponieważ jest najlepszą postacią z uniwersum Adacha i potrafi szybko wyzerować browara. Kermit to jest faktycznie ewenement, Kermit to jest anomalia. Kermit leży pod łóżkiem właśnie obecnie, także nie będę może go obudził. Ale to fakt, Kermit jeszcze po majówce się nie obudził, także myślę, że tak na Dzień Dziecka już będzie dostępny. Ale przekażę mu miłe słowa.
<laughs> Wiecie, co mnie bawi? Że są ludzie, którzy próbują na siłę dostać się do odcinka z podaniami, pisząc jakieś o, ja bym chciał zobaczyć Jakola Adacha. <laughs> Nikt jeszcze tego nie napisał. Albo chciałbym dołączyć do grupy, ponieważ lubię smoczą piłkę. <laughs> Jakieś takie kurwa żarty na siłę, które nie są zabawne i oni się nie dostają do odcinków, a dostał się gościu, który po prostu pierdolnął 3 razy w klawiaturę. Może to jakiś wąż? Kurwa, to jakiś wąż tutaj przyszedł. Dlaczego chcesz dołączyć? Bo dojście do tej grupy to jak wejście na wieżę Karin. Wiem, że jak dojdę do grupy, to dużo nowych ciekawostek się dowiem, będąc na tej grupie będę zmotywowany do tego, żeby oglądać więcej Adacho <laughs> filmu. O kurwa. Mózg mi pękł, gdy próbowałem to przeczytać. Nie jesteś sam. Weźcie, sprawdźcie, czy może gdzieś nie leży koło was. O kurwa, wydaje mi się, że gościu zgubił przecinek. Subskrybujesz kanał? Pytasz, a wiesz. No. No nikt nie wie, no nikt nie wie, kurwa. Nie wiemy, kim jesteś nawet. Nie wiemy, czy subskrybujesz. Dużo osób nie subskrybuje. <laughs> Także pytamy. Pytanie jest uzasadnione. Nie no, wiem, że nie wiesz. O! O, okej, kamień z serca. Dlatego zostawię cię z tą rozkminą. Kurwa, to jest jakaś pochodna majeranku? Rozkmina? Jakaś przyprawa to jest? Rozkmina? Rozmaryn? Czy cię subuję, czy jednak nie? Ale powiem, że jest to możliwe pod kątem... Ty. Nie no, jestem, że cię nie wiem. Nie no, jestem, że cię nie wiem, czy subskrybuję. Jeśli ktoś chciał spędzić niedzielę przy jakimś wartościowym kontencie i trafił na ten film, to naprawdę bardzo przepraszam. Nawet jeśli nie oglądacie tego w niedzielę, ale mam nadzieję, że dobrze spędzacie niedzielę, albo przynajmniej dobrze spędzaliście ją do tej pory. Może sobie odpuścimy to trzecie pytanie. <laughs> Już wystarczająco szarych komórek straciłem. Dlaczego chcesz dołączyć do tej grupy? Mój chłopak tak często mi robi screeny z tej grupy, że chciałabym móc wejść i przeczytać to wszystko samodzielnie. Nie. <laughs> Tylko wiesz, nie ma odwrotu, to jak ruchome piaski. Wejdziesz tutaj, co zobaczysz, to już tego nie odzobaczysz i stwierdzisz, że po co ci to było. Także jeśli zostałaś wpuszczona, no to podziękuj chłopakowi. Ależ samodzielna dziewczyna, co?
Ja sama! Ja sama!
Chwilę później.
Adaś, pomóż mi!
Przepraszam. <laughs> Żartuję, żartuję. Dlaczego chcesz dołączyć do tej grupy? Bo Maksim Kokołenko mnie zaprosił. Przecież ja nic nie robiłem. Ja nikogo nie zapraszałem. Bo akurat tak się składa, że Maksim Kokołenko dzisiaj przed wami siedzi. Maksim Kokłonko? Maksim Kokłonko to nawet nie ma takiej postaci. Maksim Kokłonko...
Nikogo nie zapraszał, bo nie istnieje. Subskrybujesz kanał? Tak, bo ma uspokajający głos, którego miło posłuchać. No wiecie co, ten komplement naprawdę mi się spodobał. Bardzo miło mi się to czyta, bardzo naprawdę mi się miło na serduszku zrobiło i to jest jeden z tych komplementów, które czytam i robi mi się cieplej na sercu, także dziękuję. Goku czy Vegeta? Jeżeli rosół zrobi kompetentna osoba, jest lepszy od pomidorowej. Goku to pomidorowa, dobra zawsze, ale czasem ten rosół smakuje jeszcze lepiej. Kurwa, Paulo Coelho przeszedł na grupę? Chociaż nie, Paulo Coelho chyba wsparł ruskich, także nie wiem, muszę sprawdzić to, żeby nie pierdolnąć jakiejś głupoty. Paulo Coelho współczuje Rosjanom i określił inwazję Rosji mianem kryzysu ukraińskiego. Dobra, Paulo, jesteś spalony, weź możesz spierdalać. Nie wiem, kurwa, jaki jest polski myśliciel. Jaś Kapela. O! Przepraszam! Kurwa, palnąłem. Nie, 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 nie. Mariusz Pudzianowski. To jest wspaniałe porównanie. To jest prawda. Pomidorowa to jest nawet zupa, która pojawia się w powiedzeniu. Nie jestem pomidorową, żeby mnie wszyscy lubili, prawda? Co prawda nie wszyscy lubią pomidorową, ale to jest, no nie da się zrobić rzeczy, którą lubiliby wszyscy, prawda? To jest normalne, także powiedzmy, że pomidorową lubią prawie wszyscy, ale generalnie jest to zupa lubiana i popularna. A rosół to jest taka zupa, która faktycznie może być albo troszeczkę za bardzo doprawiona, albo troszeczkę nie smakuje jak rosół, ale jak jest dobry rosołek, to faktycznie wolę go bardziej niż pomidorową. Także to jest bardzo dobre porównanie. Czyli Goku generalnie jest dobry często, bardzo często, ale czasami Vegeta ma momenty, które są lepsze. Czy bym się z tym zgodził? Nie, nie zgodziłbym się z tym, że Goku jest pomidorową. Goku czasami jest po prostu takim, kurwa, żurkiem z torebki. Dlaczego chcesz dołączyć do tej grupy? Bo chcę pokazać piekielną figurkę. A to wszystkim chcesz pokazać na grupie? Ile jest na grupie osób? 6000? Muszę sprawdzić, ile jest osób na zakolach Adacha. 5000 czy 6? 6,2 tysiąca osób jest na grupie i on chce wejść na grupę, żeby pokazać piekielną figurkę. A to pani jest, bo napisała, że mąż subskrybuje, a ja oglądam z nim, czasem nawet mnie zainteresują twoje filmiki. To bardzo miłe, ale co z tą piekielną figurką? Czy już ją pokazałaś? Bo ja na przykład na grupie nie pamiętałem żadnego posta z piekielną figurką. Chyba że był już jakiś czas temu, ja zapomniałem. Czyli czasem interesują cię moje filmiki, nie jesteś stałą widzką, mąż tak, jest stałym widzem, męża pozdrawiam, ale chcesz wejść na grupę, żeby pokazać piekielną czyli jak już ją pokażesz, to wyjdziesz? Niby czasem odpowiadają na te pytania, a ja po tych odpowiedziach mam jeszcze 5 dodatkowych pytań. Jestem widzem kanału i kocham Dragon Balla, ponieważ poznałem Dragon Balla przez pierwsze Xenoverse, ponieważ pomyliłem Naruto Ultimate Ninja Storm 3 z Dragon Ballem i nie żałuję. Moja <laughs> miłość do Dragon Balla to przeszło już 7 lat. Kurwa, nie wierzę. Pomylił gościu Naruto Ultimate Storm Ninja Storm 3 z Dragon Ballem i nie... No to, czyli jesteś fanem, czyli chciałeś... Okej, nie jest powiedziane, że jest fanem Naruto, bo raczej by nie pomylił gry, ale chciał kupić sobie Grę z Naruto kupił zupełnie inną grę, z inną nazwą, z innego anime, ale tak mu się spodobało, że jest fanem Dragon Balla 7 lat. Zobaczcie, to jest jaki efekt motyla, wyobrażacie sobie? Wyobraźcie sobie na przykład, że ten tutaj pan ma na imię na przykład, nie wiem, Andrzej i Andrzej kiedyś 7 lat temu zapytał swojego gościa Mariusza w pracy: ej Mariusz, masz jakąś fajną grę na Steamie do kupienia? Mariusz mówi: kup sobie Naruto Ultimate Ninja Storm 3. Co to jest Naruto Ultimate Ninja Storm 3? To jest taka gra związana z anime Naruto. Ja nie oglądałem, ale gra mi się podoba, tobie też się spodoba. Andrzej wraca do domu, myśli sobie, jak to leciało? Dragon Ball Xenoverse. To chyba to. Zainstalował grę, mówię, kurwa, to nie to, ale też fajne. 7 lat później Andrzej wlatuje na grupę Zakola Adacha. Niesamowite. To nie jest matura z angielskiego, ale <laughs> nikt nie bronił pisać po angielsku. Śledzę twoją twórczość od jakich 6 lat. Chcę poszerzyć, nie wierzę. Chcę poszerzyć możliwość integracji ze społecznością od 6 lat. 6 lat temu, mój drogi, to ja byłem jeszcze, ja kończyłem, w zasadzie pisałem matury 6 lat temu, także nie byłem jeszcze na studiach i nie nagrywałem o Dragon Ballu, także nie wierzę ci. <laughs> Tak, to na pewno nie było 6 lat, ale dziękuję, że subskrybujesz i <laughs> zapraszam na grupę. O, proszę bardzo, ktoś był na moim spływie kajakowym w Skierniewicach. Chcesz dołączyć do tej grupy, ponieważ byłem z Adachem na spływie w Skierniewicach. Wow! Subskrybujesz kanał Adacha? Nawet odejmuję sobie z ust dla Adacha. Czyli jesteś wspierającym. Dobrze to rozumuję? Wow. No dziękuję, mam nadzieję, że powtórzymy nasz wspólny wypad na spływ w Skierniewice. Ja nie muszę tam wypadać, w sensie jechać, bo jestem tam właścicielem spływu, prawda? To dobrze wiecie, że jestem <laughs> Także <laughs> zapraszam jeszcze raz do Skierniewic na spływ kajakowy. Jeśli podacie hasło przy kasie member, nie. Podacie hasło Adacho member, to wtedy dostaniecie 15% zniżki i catering na cały dzień. W sensie przed spływem będziecie mogli zjeść, będziecie mogli wziąć coś na kajak i będziecie mogli po kajaku jakiegoś tam grilla sobie oczywiście na koszt firmy zrobić. Także Adacho member z takim kodem przy kasie i to... No dziękuję bardzo. Chodzę na siłkę, aby być jak on. No to zapraszam na kajaki, mówię ci, naprawdę, na kajakach można zrobić sobie formę, zapraszam. Dlaczego chcesz dołączyć do tej grupy? Jestem zainteresowany twoją opinią na temat Dragon Balla. Moja opinia na temat Dragon Balla jest powszechnie znana, także nie trzeba wchodzić na grupę. Najbardziej mnie rozwaliły filmy z przeklętymi figurkami z Czarnobyla. Pozdrawiam Adacha i Glu. O! Subskrybuję nowy widz od 2-3 miesięcy. To jestem w stanie łyknąć, a nie, że tam jakieś 6 lat. Nikt mnie tak długo nie ogląda. Goku czy Vegeta? Ani jeden, ani drugi. Android 18. Szanuję ten wybór, no nie, no coś się będziemy oszukiwać, szanuję. Pozdrawiam również, dziękuję. No i cóż, moi drodzy, generalnie sprawa wygląda tak, że to jest połowa folderu, który wysłał mi mój brat. Mój brat mówił, żebym zrobił z tego jeden duży odcinek, ale mam dzisiaj umówione spotkanie, także żebym nie musiał nagrywać dłużej i żebym nie musiał siedzieć dłużej przy montażu, bo Czas to pieniądz. Właśnie w tym momencie kończymy sobie odcinek, a resztę podań przeczytamy sobie w kolejnym. Także jeszcze raz zachęcam Was do tego, żeby dołączyć na grupę. Ja się tutaj momentalnie powiększę. Oczywiście zapraszam do kontaktów w odnośnikach. Tu są gołębie, proszę Państwa, tu jest mój mail i grupa facebookowa, nazwa grupy, tutaj jest Eneba. Możecie wszystko znaleźć w opisie, także nie zabłądzicie, chyba że już zabłądziliście w ogóle przychodząc do tego miejsca w internecie. Ale to nieważne, nieważne, nieważne. Także tyle ode mnie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Życzę Wam szczęśliwego dnia Gohana. Jeśli nie lubicie Gohana, dobra wiadomość, jutro będzie dzień Goku, a pojutrze będzie dzień Gotena, także możecie sobie wybrać jeden z tych trzech. Dlaczego w ogóle te dni są mianowane dniem Gohana, Goku i Gotena? Ponieważ Go to jest po japońsku 5, także 5, 8, jakby maj 8 można przeczytać jako Go Han, Han jako 8, Go Q, bo Q to jest 9, Go Q, Go Q, prawda? Brzmi to podobnie, a ten po angielsku to jest 10, także Go, ten, piąty, dziesiąty, Gohan, Goku, Goten Day. Tak to wygląda. Tyle ode mnie, taka mała bomba informacyjna, powiedziałbym, że taki mały diabłek, diabelik, diabełki, diabełek, diabełek. Pamiętacie, na szkolnych wycieczkach kupowało się diabełki i w pokoju o ściany? Pff, pff. To tylko ja? Nie, na pewno nie tylko ja. Tyle ode mnie. Dobrze, diabełek informacyjny na koniec, nie przedłużam. Zostawcie suba, jeśli tego nie zrobiliście. Widzimy się jutro. Trzymajcie się. Na razie. Cześć. Maksim Kokołenko out. Kurwa, przecież mnie widać cały czas, to bez sensu. A w ogóle ptak mi nasrał na okno, wiecie? Dziana. O. Tak naprawdę to przez cały czas byłem ja, Adacho.